Zrobimy taki inny odcinek niż właśnie serię. Zrobimy sobie reakcję na nowy odcinek Dom Studio. <clears throat> Dajcie lajka i suba, lecimy. Dobra. Przed chwilą wyszedł. Mam tam speakerman nawala się z tym mutantem. No tutaj chyba przegrywa trochę, no. Ale takie to na siłę zrobione, że to taki ulepszony ten speakerman nie może poradzić z tym mutantem. Ale choć w sumie teraz jak ktoś sobie z nim radzi, nie? <clears throat> To ten Drillman chyba go będzie podkopywać, a nie, z piąchy mu walnął. No obraz na tej miniaturce był taki tam Drillman chyba odpalony totalnie. Użył tą swoją moc nową. A to no chłopko tymi basołymi nieźle podcina tego drilla. Powyrwał sobie te basoły. I z tego broń zrobił, taką jeszcze, którą trzyma. No i wiem, że wiertło nie zniszczy basołów, nie? To tak trochę nielogiczne. O kurde, ała! O! Ale mu ała, ała! Dobra, ale Drillman się odpalił, nie, Titan. Pa jeszcze ten Speakerman? O kurde, nie, dobra. Jak ty ten Drillman się odpali, to już koniec, nie? A jestem ciekaw, co z tym kameramanem, bo go tam chyba te gnojki zaatakowały, wiecie, te z rękoma. O, Drillman naprawdę chyba odpalony jest. Wkurzony, Jezu, on ogniem się nawala. No Drillman jest mega wkurzony. O Jezu. Ale to było brutalne. Co to z niego wychodzi? Co to z niego wyszło? <laughs> Ten speakerman go głaszcza. Co się? Co? Ej, co? Czemu ta kamera to na Speakermana atakuje? Ale to nie ta kamera! Co to jest za kolejny mutant? No, dopiero co jednego mutanta pokonali, ale to jest kolejny już. Który wygląda jak ta kamera, nie? Mnie to niepokoi. No, ale ta kamera niby tak po prostu został zniszczony, nie? Oho, i ogniem. Nie, no, ma, nie, niepokój, że mam moc jak ta kamera. Niepokoi strasznie.
I po co jest, jaką on ma siłę w tych łapach, że normalnie ten Drillman tak osy wyrzuca, nie? Ale gadać, to chyba zostanie zniszczony, nie? Ten go dźwiękiem nawala. No to nie ma szans raczej. Ale raczej nie ma szans, żeby jakiś tytan, ten Timen. A gdzie jest Titan Pencil Woman niby? No bo ona tam była, no to teraz jej nie ma, no. Czemu tytani im nie pomagają? Ty, bo został ten speak zostanie zniszczony, nie? On kuźwa nie potrafi sobie poradzić z nim. Dobra, idzie tutaj. No i jeszcze on go próbuje z dźwiękiem nawalić, nie? O, gitara. O, po gitarę nawala. Dobra. Tylko wstawił gitarę, no co teraz? No, chłop bardzo nie strzela. No, ten Drillman chyba utknął, no. Albo nie ma sił już. Po drugie, on wyjął go. On go wyjął z siebie, nie?
You can't help it. Your body is not in its prime anymore.
Nie mogę ci pomóc, wody jest prawda.
Steve, it is now or never. You must transform.
Musisz transformować? Czyli, oho, czyli czynamy tą transformacją. On leciał. Po ten Pencil Woman tam jest, nie wiem, co się tam dzieje, nie? Dobra, kamera żyje, dobra, choć tyle tam żyje. Oho. Co to? Nie wiem, jaki tam diabeł wychodzi, nie? Totalny potwór z niego wychodzi, nie? No, Speak jest uszkodzony trochę. Elektryczność właśnie chyba tego działka. Ale po prostu... Pokaż mi tego Titana Drillmana, pokaż mi go. Pokaż mi tego... <laughs> Drillman nie wie, co się dzieje, nie? O kurde, on wygląda! Przecież to jest straszne! Przecież to jest takie straszne! Boże, jakie to straszne! Zjebany. Patrzcie. Czy widzicie, jak on wygląda? Gdzie to jest? Czy wy?
Czy wy widzicie, jak on wygląda strasznie? Przerażające, nie? Ten team w ogóle w szoku jest, nie? Co się dzieje? Jest to straszne! Co się do niego stworzyło? To jest naprawdę jakiś potwór. To nie jest jakiś robot. Tytan. To jest potwór jakiś. Co to jest? Jakieś skrzydła jeszcze ma, nie? On w ogóle na dwóch nogach, on w ogóle on na czterech nogach. A on w ogóle nie czworakuje, nie? On w ogóle czworakuje, nie? On nie chodzi na normalnie, tylko że on na czterech nogach, on tak, wiecie, jak pies chodzi. Dobra, powiem tak. Oceniam ten odcinek 10 na 10. Ten drill jest przerażający. Spodziewałem się, że on będzie jakoś mega mocarnie wyglądał, nie? On wygląda bardziej jak jakiś demon, on bardziej wygląda przerażająco niż potężnie. No i pomyśleć, że on od początku potrafił takie coś zrobić, nie? Od tego 20 chyba odcinka on potrafił takie coś zrobić. No ale widać nie wykorzystywał tego, nie? Ale powiem tak. Wojna jest wygrana. Wojna po prostu jest wygrana z tymi toaletami, to jest zbyt mocne. Ale raczej analiza się nie pojawi. Oczywiście zapraszam na moją serię. Cztery odcinki podsumowanie sezonu wyszło dzisiaj. Więc moim zdaniem tej wojna wygrana. I ciekawostka dla fanów tej serii. Odcinek, jakby seria Skibidi Toilet Multiverse od Dom Studio skończy się na 50 odcinku. Będzie 50 odcinek, koniec tej serii. Najprawdopodobniej Dom Studio po prostu wróci do robienia tych rzeczy, które robił. Pokazać, co on robi przed tą serią całą. No bo on wróci do takich, wiecie, takich filmików śmiesznych wróci. Nie, bo aktualnie takich filmów nie robię. Tutaj robię, widzicie, no, tą serię. No bo to wróci do tych filmików, jak już będzie ten 50 odcinek. Welcome to Dom Studio. A ty baner zmienił. No taki właśnie z Tanem Clockmanem i Drillmanem. A ja już kończę. Widzimy się. Nie wiem kiedy, <laughs> chyba w następnym odcinku Skibidi Fighta. A więc nara.